Dobra, czas na kalorie. Energetyk 30, proszek 20, lody 2 opakowania z Lidla 700, jogurt 160, sałatka warzywna 1290, twaróg 890, galaretka 90, pulpa bananowa 440, łącznie 3620. Spaliłem 1400 na życie, chodzenie 28 km 2200, sauna 100, ćwiczenia 0, łącznie 3700. Czyli minus 80 kalorii wczoraj powinno być. A jak waga, zaraz się przekonamy.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be
Siema, ważenie tabletki, idziemy na Olimpię. 71,9. Dzisiaj Vita Secret wchodzi do gry. Słuchajcie, zdarzył się mały wypadek. Moje zakupy z Olimpii mi się otworzyły w plecaku. Siema, jak się zastanawialiście się... <laughs> Jeżeli zastanawialiście się, dlaczego tak długo nie ma holu zakupowego z Olimpii, to śpieszę z wyjaśnieniem. Zakupy były na tyle udane, że ledwo je przyniosłem, a jak już je przyniosłem, to rzuciłem siatki w korytarzu i położyłem się na 1,5 godziny do łóżka, bo byłem taki zmęczony, że odcięło mnie ze zmęczenia. Czy nie spałem, po prostu leżałem i nabierałem energii, chociaż jeszcze czuję, że jestem ledwo żywy. No ale dobra, przejdźmy do zakupów. Kupiłem tak, truskawki, 6 opakowań, nie wiem, opakowanie chyba 600 gramów albo 500, po 2,50, czyli 15 zł. Winogrono, cała reklamówka za dychę. <clears throat> Mandarynki. Najpierw mandarynki znalazłem takie po 2,50 i wziąłem 3 kilo, czyli 7,50 dałem za to. A później pan sprzedawał całą reklamówkę za piątaka. Czyli to 7,50, a to wszystko za 5 zł, co tu jest.
Dalej, jogurty naturalne, Polmlek. W ogóle wydaje mi się, że kolesie całą taką chłodnią przyjeżdżają z tej firmy i sprzedają bezpośrednio z firmy, bo zawsze mają na tym stoisku Polmleki po 50 groszy. Wziąłem 40 za 20 zł. Dalej była wyprzedaż konjaku po 50 groszy za opakowanie. Wziąłem 20 opakowań za dychę i Berlizo 24 sztuki za 20 zł. Podsumowanie: 24 Berlizo 20 zł, jogurt naturalny 40 opakowań 20 zł, konjak 20 opakowań 10 zł, truskawka 15 zł, mandarynka 12,50, winogrono dychę. Razem 87,50 dzisiaj wydałem. I powiem wam, że przynieść to była masakra. Plecak, który miałem na plecach, to no <laughs> mokry od potu. Ale się udało. Teraz parę godzin ogarniania owoców, robienia sałatki owocowej i jedzenie na tydzień ogarnięte. Cześć, słuchajcie, mam taką informację, bo odkąd stałem się dosyć popularny na TikToku, Instagramie, na YouTubie też cały czas przybywa mi subskrybentów, to zaczęło do mnie pisać dużo dziewczyn, kobiet na Messengerze, na prywatnych wiadomościach, na Instagramie. No i tak niby, że coś tam się zapytać, coś tam tego. A później piszą do mnie codziennie, zaczepiają. No ja rozumiem, czemu piszecie, ale szkoda waszego i mojego czasu, bo musicie zrozumieć, że gdybym ja szukał dziewczyny i chciałbym być z kimś, to bym był. A skoro jestem sam, no to znaczy, że nie chcę z nikim być. Jest mi tak dobrze, wygodnie i nie zamierzam tego zmieniać, także jeżeli myślicie, że do mnie zagadacie, popiszecie parę dni i coś z tego będzie, to uczciwie mówię, że nie będzie. Ja już kiedyś w związku byłem i nie zamierzam do tego wracać, także dziękuję, pozdrawiam, nie piszcie. No. Dobra. Jest jedna rzecz, kiedy możecie pisać. Jeżeli macie ochotę na taki niezobowiązujący, szybki numerek, to napiszcie wprost: cześć, co robisz w weekend?
Może zrobisz mi masaż? To ja wtedy odpiszę: cześć, wpadaj na masaż i... No ale to nawet jeżeli do czegoś dojdzie, to pamiętajcie, ślubu i dzieci nie będzie. No, dziękuję. Dobra, bo jeszcze ktoś mnie weźmie na poważnie. To wszystko, co teraz mówiłem, to żart był. Trollowałem was. Trzymajcie się. Siema, słuchajcie. Oglądam sobie właśnie początkowe vlogi. W ogóle vlog <clears throat> numer 16 o saunie infrared. Bo ktoś napisał, że właśnie jest w Holandii i kupił super saunę z mojego polecenia, z mojego filmiku. Więc jeżeli ktoś wydał, nie wiem, 13-16 tysięcy na saunę z mojego filmiku, to no to jest mi super przyjemnie, bo to znaczy, że te moje działania tutaj na YouTubie to mają na kogoś taki wpływ, że jest w stanie wydać tyle pieniędzy. Więc jestem influencerem, czyli wpływam swoimi filmikami na innych. I o to chodziło, bo ja chcę wpływać na innych i chcę innym pokazywać, że można żyć fajniej, lepiej, przyjemniej. Ja się tak staram żyć i jak coś jest super, a sauna jest super i ja ją polecam całym serduszkiem i nie mam za to grosika, no chyba że kupicie z mojego linku afiliacyjnego na Allegro, ale no raczej nikt na Allegro nie kupuje sauny, tylko bezpośrednio od tej firmy Super Sauna. To ten. Nieważne. Do czego zmierzam? <laughs> Tak naokoło zmierzam. Zmierzam do tego, że ten filmik był mega dużo lepszej jakości niż teraz ja nagrywam i zauważyłem, że te vlogi moje kiedyś były w lepszej jakości nagrywane, a ustawienia wszystkie takie same. I pomyślałem, że to może po prostu obiektyw jest upierdzielony i dlatego jest taka słaba jakość. Także teraz wyczyszczę obiektyw i może będzie już lepiej. Tylko nie mam pojęcia, jak to zrobić, bo kiedyś napsikałem tak bezpośrednio, wziąłem tą Hajnę Mista, napsikałem i później 3 dni było jakieś takie rozmazany obraz i się bałem, że aparat zepsułem. No ale jakoś to muszę zrobić, nie wiem. Trzymajcie kciuki, żebym nie zepsuł aparatu, bo nie mam pieniędzy na nowe. Założę zrzutkę. Będziecie mogli wpłacać pieniądze, jak zepsuję. Robię tak, nie wiem, czy tak powinno się robić. Dajcie znać, jak umiecie czyścić aparat. Psikam dużo, żeby była mokra chusteczka. I teraz was wytrę. Nie bójcie się, nie będzie bolało.
Ratunku!
Ratunku! Bije mnie! Ratunku!
Dobra. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej.
Ratunku! Ratunku!
Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak się powinno czyścić aparat.
Bije!
Na pewno nie tak, jak ja to robię, ale w ogóle jakiś dziwny znaczek aparatu się pojawił. Jak nagrywam, nie wiem, taki aparat i przekreślone kółko. Co to znaczy? Nie mam pojęcia. Może sprawdzę, czy się nagrało i w jakiej jakości. No niestety, nic to nie dało. Patrzę na podglądzie, jak to wygląda. Słabo, nagrywam w 4K i już ostatnio zauważyłem, że kiedyś jak ten aparat był nowy, to te filmy moje miały naprawdę mega, mega turbo jakość i były wszystko ostre. Nie wiem, czy to szkło jest brudne, czy... Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest, ale no jakość jest zwalona w stosunku do tego, jak ten aparat nagrywał kiedyś. Że czas pomyśleć o zmianie aparatu. Teraz jakbym kupował, to bym... Za tego dałem 3,5 tysiąca, to jakbym teraz kupował, to pewnie taki za 12 już, taki pełen profesjonal. Może nazbieram kasę i do końca roku kupię taki, zobaczymy. Wracam montować.
No, dziękuję bardzo. Jest, wygraliśmy, poranny rozruch zaliczony. Piąteczka. Jak się czujesz?
Popal. Popal, popal.
Aha. A, jak?
Popal.
Purple, purple rain, purple rain. To jest taki fioletowy, tak?
Tak, tak.
Purpurowy jakiś. Brawo, to ty znasz więcej kolorów niż No i nie, nie rób tego, proszę.
Zaraz na to.
Nie. Jezus Maria. Wstałem rano, wysprzątałem cały dom. Naprawdę, był bardzo fajnie, oczywiście oprócz tego zlewu. Okej. Jest godzina, Charlie teraz sobie urządziła drzemkę, jest godzina która? No, 12? 12:30. Prezentuję mój dom, który był wysprzątany w tabus. Dum, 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 dum. I tak dalej, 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 i tak dalej.
Ratunku! Ratunku! Bije! Bije!
Wie pani, że pani jest na kamerze i dzisiaj w policji? Wie pani, że pani jest na kamerze?
Idź do siebie, idioto. Ratunku! Ty kamero tu.
Ratunku!
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to
Dobra, jest 1:44. Zaczynamy krojenie.
kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
3:08. Puste opakowania po jogurtach i sałatka, nie wiem, około 20 kg. Jeszcze szybki rzut oka na kaloryczność. Mandarynka 5,5 kg, 2475 kalorii, winogrono 5 kg, 3350 kalorii, truskawka 2,7 kg, 891 kalorii, jogurt 17 razy 150 gramów, czyli 2,5, 2,550 kg, 1300 kalorii. Łącznie całość ma 15,75 kg, czyli 8000 kalorii. W 100 gramach mamy 51 kalorii. Jak sobie to rozbiję na 4 dni, to będę miał 2000 kalorii dziennie.
Ratunku! Ratunku! Bije mnie! Ratunku! Ratunku! Ratunku, bije! Ratunku! Ratunku, bije! Bije!
Wie pani, że pani jest na kamerze i dzisiaj w policji? Wie pani, że pani jest na kamerze?
Idź do siebie, ty idioto. Ratunku! Ty kamero tu. Ratunku! Policja. Ty idioto. Kamera.